Sam Zieleniec znajduje się tutaj jakby no w Kotlinie Kłodzkiej. Króluje tutaj nie kto inny jak właśnie pstrąg i nie skąd indziej jak od lokalnego gospodarza. Ono jest na bazie takich suszonych warzyw cytrusowych. Limonkę, cukinia, szparag, w tym przypadku biały, cykoria. Użyjemy figi, ale już przy takim wykończeniowym elemencie dekoracji naszego talerza. Cebula czerwona i papryka czerwona. Nie musimy wcale iść taką prostotą i codziennością. Robimy taką sakiewkę, saszetkę. Nazwijmy to jak chcemy. Cudownie wygląda. Jadalnego kwiatka w postaci bratka. Tak się to prezentuje. Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku kulinarnych przygód w pensjonacie Skałka. Ja nazywam się Sławek Wysocki i jestem tutaj szefem kuchni. Jak zapewne widzicie, za mną zupełnie inna sceneria. Znajdujemy się w takim naszym ogródku, takim grillowo-odpoczynkowym, gdzie od czasu do czasu przy imprezach okolicznościowych czy dla naszych gości w weekendy robimy grille, czy wędzimy mięsa, czy też ryby. Także dzisiejszy odcinek nagramy tutaj. Z wykorzystaniem oczywiście grilla. Mamy początek maja, więc dla wszystkich nas majówka jest okresem takim rozpoczynającym sezon grillowania. Postanowiliśmy, że przyrządzimy dzisiaj dania typowo grillowe. Dzisiaj na nasz grillowy ruszt pójdzie pstrąg kłodzki. Z racji tego, że oczywiście sam Zieleniec znajduje się tutaj jakby no w Kotlinie Kłodzkiej. Króluje tutaj nie kto inny jak właśnie pstrąg i nie skąd indziej jak od lokalnego gospodarza. Zaczniemy tutaj sobie od zamarynowania naszego pstrąga. Pstrąg świeży, niemrożony. Gdybyście chcieli zamrozić swojego świeżego, podkreślam, pstrąga, po jego rozmrożeniu on nadal zachowa swoją świeżość. Tak jak mówiłem, zaczniemy od zamarynowania naszego pstrąga. Ja już mam go wypatroszonego, oczyszczonego, więc zaczynam od przyprawienia. I zaczniemy tutaj od naszej soli, którą dajemy do środka. Grubo mielony pieprz.
Ja tutaj mam taką mieszankę warzyw, mieszankę przypraw, którą też wykorzystam. Ona jest na bazie takich suszonych warzyw cytrusowych. Środek naszego pstrąga wypełnimy świeżym koprem. Ryby lubią dużo naturalnych przypraw, więc my jak najbardziej wykorzystamy je ile tylko możemy. Limonkę i dodamy jeszcze czosnek do środka naszego pstrąga. Możemy sobie go nieco drobniej posiekać i układamy też w nasz środek ryby. Pstrąga naszego będziemy podawać na takich wcześniej przyprawionych w oliwie i przyprawach warzywach. Ułożymy sobie to wszystko do folii takiej aluminiowej. Na nasze warzywa położymy pstrąga i rzucimy go następnie na grilla. I z racji tego, że będziemy sobie trzymać to wszystko we folii, ja sobie skorzystam jeszcze tutaj z wcześniej przygotowanego masełka czosnkowego. Nada nam jakby to jeszcze troszkę nam i smaczku, i soczystości naszej rybce. Na pewno nie spowoduje to efektu, że nasza ryba stanie się sucha. Więc jeszcze sobie tutaj te nasze masełko dajemy do środka. Pamiętajcie, pstrąga naszego, który jest już w naszych przyprawach, w naszych ziołach, trzymamy w lodówce 2-3 godzinki przed zawinięciem tutaj w folię. Natomiast można go równie dobrze przyrządzić wieczorem i już na dzień następny mamy jego gotowego. Kiedy nasze pstrągi przechodzą naszymi przyprawami, ja zabieram się za przygotowanie naszych warzyw. Do naszego pstrąga użyjemy takich warzyw jak cukinia, szparag, w tym przypadku biały, cykoria. Użyjemy figi, ale już przy takim wykończeniowym elemencie dekoracji naszego talerza. Cebula czerwona i papryka czerwona. Kroimy sobie wszystko to w takie grubsze kawałki. Ja wcześniej sobie opłukałem oczywiście nasze warzywa. Rozwijam sobie tutaj jeszcze folię.
w którą będziemy sobie układać nasze warzywa. Najpierw sobie rzucam je do miski. Dajemy cykorię. Nie możemy tak też drobno kroić naszych warzyw. Nie chcemy, żeby one nam się w temperaturze grillowania rozpadły. One muszą być w takie większe kawałki pokrojone, z tego względu, że nie chcemy właśnie ich zrobić z nich takiej ciapy. Chcemy, żeby one były chrupkie, żeby wyraziste i chcemy czuć jakby no, że gryziemy to warzywo, a nie po prostu jakbyśmy się w szpitalu znajdowali na ojomie. Żartuję z tym ojomem oczywiście. Szparagi białe, pamiętajcie, białych szparagów nie obieramy, nie ma takiej konieczności. I też je widzicie, nie kroję drobno, natomiast kroję je na takie kawałki, żeby nam w miarę szybko one doszły i jednocześnie były chrupkie. Czerwona cebula. Czy to będzie czerwona cebula, czy to będzie biała cebula. Jak nie będziecie mieli w danym momencie czerwonej, wiadomo, że biała jakby nie zrobi wielkiej różnicy. Ja stosuję tutaj czerwoną ze względu takiej kolorystyki. I czerwona papryka, równie gruba kostka. Czy to będzie kostka, czy takie paseczki, to naprawdę też nie robi żadnej różnicy. To generalnie chodzi nam o efekt, żebyśmy czuli te warzywa, że gryziemy. Oliwa z oliwek. Ja w tym przypadku mam tutaj taką cytrynową, po prostu nie będę już ściskał cytryny ani limonki do naszych warzyw. Natomiast wy możecie użyć sobie też zwykłej oliwy z oliwek bądź oleju. No ale dodatkowo fajnie, żeby one nabrały jeszcze takiej świeżości. Możemy sobie rzucić cytrynę, czy ją po prostu wcisnąć, bądź limonkę. Nada takiej fajnej naprawdę świeżości, wyrazistości. Dodaję sól i pieprz i użyję paru gałązek <clears throat> świeżego tymianku. Wszystko mieszam. Możemy dać jeszcze sobie ze dwa ząbki, trzy ząbki czosnku. Słuchajcie, nie musi być go dużo. Pamiętajmy, że dawaliśmy już go do pstrąga. Nie chcemy, żeby ten czosnek nam zabił cały smak i ryby, i naszych warzyw, więc daję naprawdę znikome ilości. I wykładamy sobie wszystko już na naszą folię. Macie, jak jest pięknie, fajnie, kolorowo, świeżo przede wszystkim. I gwarantuję, że będzie chrupiąco też. Lecę po nasze pstrągi. Możemy sobie ułożyć na płasko naszego pstrąga, na nasze warzywa. Możemy sobie zrobić myk taki, że owiniemy sobie naszego pstrąga w te warzywka. Nie musimy wcale Iść taką prostotą i codziennością. Możemy zrobić to nieco ładniej, fajniej. I sobie tutaj zwijamy naszego pstrąga z naszymi warzywami. Widzicie? Folia powoduje to, że nadaje jeszcze kształt temu naszej rybce. Ona po rozwinięciu stanie się taka fajna, półokrągła, ale też spowoduje to, że będzie się wszystko trzymać się jakby no w sobie. Jedną porcję mamy gotową, biorę się za drugą. Ponawiam nasz cały proces od nałożenia naszych warzyw i biorę już drugą sztukę naszego pstrąga świeżego kłodzkiego. Robimy taką sakiewkę, saszetkę, nazwijmy to jak chcemy. I co? Lecimy do naszego grilla. Ja już go mam rozgrzanego, jest on wcześniej już przeze mnie rozpalony, tak żeby nie tracić czasu na uzyskanie odpowiedniej temperatury, żeby nie tracić czasu na rozpalenie. Ja sobie pozwoliłem zrobić to wcześniej, więc wkładam sobie tylko naszego pstrąga w naszych saszetkach, sakiewkach. Nakrywam. 10-15 minut, zaglądamy. Mija 10 minut, ja sobie zajrzę tutaj do naszego pstrąga. Pięknie po prostu tutaj to skwierczy. Cudownie pachnie. Nabiera to wszystko uroku, ale potrzebujemy jeszcze trochę czasu, więc zakrywamy i czekamy sobie kolejne 10 minut. Zaglądamy do naszego pstrąga. Możemy sobie go tutaj już delikatnie wyciągnąć. Pokażę Wam <clears throat> jeszcze, jak sprawdzić, czy nasz pstrąg jest gotowy. Otóż każdy pstrąg ma tutaj taką górną płetwę na grzbiecie i gdy tylko ona nam będzie tak delikatnie odchodziła, właśnie jak teraz, znaczy, że nasz pstrąg jest gotowy. Ja sobie jeszcze pozwoliłem jako dodatek do naszych rybek wcześniej ugotować ziemniaczki, więc przekroję je sobie tylko na pół i ułożę je tutaj też na naszego grilla. Przy dobrze rozgrzanym grillu nie potrzebujemy wcale dużo czasu, żeby one nam się fajnie zapiekły, zgrillowały, więc ja sobie już to zamknę i zacznę wykładać nasze warzywka. Jak widzicie, one są mięciutkie, ale nie są wcale takie rozgotowane, że one nam się rozwalają. Są fajne, delikatne i, jak się domyślam, chrupiące. I nasz główny bohater.
Cudownie wygląda. Zobaczymy nasze ziemniaki. <clears throat> Nasze ziemniaczki mamy już też fajnie zgrillowane. Możemy sobie jeszcze tutaj wykorzystać nasze czosnkowe masełko. Skropimy sobie dodatkowo jeszcze naszą oliwą cytrynową i wykończymy sobie wszystko świeżymi ziołami. Użyję tutaj jeszcze takiego pesto z czosnku niedźwiedziego, który będzie, myślę, idealnie komponował się z naszymi ziemniakami, z naszą rybką, z naszymi warzywkami. Dodam tylko od siebie tyle, że sezon na czosnek niedźwiedzi właściwie już się zaczął. Więc mamy tutaj nasz czosnek niedźwiedzi, a właściwie pesto z czosnku, pstrąg, mamy ziemniaczka, mamy słodką truskaweczkę. Damy jeszcze odrobinę limonki i to, o czym mówiłem wcześniej, że ja uwielbiam ten okres majowy, gdzie wszystko kwitnie, wszystko rośnie i można naprawdę sobie zebrać i fajne dekoracje, i fajne kwiatki, i dużo produktów takich świeżych sobie wykorzystać w przeróżny sposób. Ja tutaj jeszcze użyję tak naprawdę już wykończeniowo jadalnego kwiatka w postaci bratka. <laughs> Tak czasami nie czuję, że rymuję, ale tak to po prostu wychodzi. I takim właśnie kwiatkowym akcentem zakończyliśmy nasze grillowanie pstrąga. Tak się to prezentuje. Serdecznie Was zapraszamy na takie smakołyki. Nasi goście mają możliwość i przyjemność spróbowania sobie takich rzeczy w takim okresie już tym cieplejszym. Praktycznie co tydzień organizujemy takie właśnie grille, gdzie od zwykłej kiełbaski grillowej po właśnie takie pstrągi przyrządzamy właśnie specjalnie dla Was. Zapraszamy więc Was wszystkich do pensjonatu Skałka i dziękujemy, że byliście po raz kolejny z nami. Pozdrawiam bardzo, Sławek Wysocki, szef kuchni pensjonatu Skałka. Cześć!